Cześć, kolejny dzień, kolejny poranek, czas otworzyć Biblię i zacząć ten dzień porządnie. Zapraszam Was dzisiaj, kochani, do drugiej Księgi Królewskiej. Historia z trzeciego rozdziału, przeczytamy sobie od 15 do 18 wersetu. Teraz jednak przyprowadźcie mi harfiarza. A gdy harfiarz grał, spoczęła na nim ręka Pana i powiedział: tak mówi Pan, wykopcie w tej dolinie dużo rowów. Tak bowiem mówi Pan, nie zobaczycie wiatru, ani nie zobaczycie deszczu, a jednak ta dolina napełni się wodą tak, że będziecie pić wy, wasze trzody i wasze bydło. Ale to jeszcze mało w oczach Pana. Wyda także Moabitów w wasze ręce. I tutaj jest to pewien taki urywek z większej historii. Czytamy o tym, że król Izraela i król Judy sprzymierzyli się razem z królem Edomu po to, żeby uderzyć na Moabitów, żeby z nimi walczyć. No i kiedy przedzierali się przez pustynię, to okazało się, że nie mają wody, nie mogą nakarmić zwierząt, nie mogą sami również się napić. No i co? Co zrobić? <laughs> Trzeba do Boga wołać, tak? Trzeba tutaj poprosić Boga o pomoc, więc sprowadzili Elizeusza i Elizeusz zgodził się pomodlić z uwagi na króla Judy, ponieważ król Judy był sprawiedliwy, król Izraela nie był sprawiedliwy. I żeby rozpocząć swoją pracę, prorok Elizeusz, jak gdyby, żeby przygotować sobie warsztat pracy, <laughs> powiedział, żeby zawołać harfiarza. I to jest bardzo ciekawe, bo to przypomina tą historię, pamiętacie, kiedy Saul był już odtrącony jako król, ponieważ nie był posłuszny Bogu i odstąpił od niego duch Pana. I na to miejsce przyszedł duch zły, który go dręczył. I dlatego postanowiono poszukać mu kogoś, kto gra na instrumencie, kto da mu ulgę. Było to takie przekonanie, było widocznie z praktyki już doświadczenie, że demony nie lubią muzyki uwielbieniowej. <laughs> I dlatego sprowadzono Dawida, który grał. Kiedy Dawid grał, to wtedy ten zły duch odchodził od Saula i tamten czuł się lepiej. Więc ta historia przypomina właśnie tamtą, gdzie widzimy, że Elizeusz pośrodku tego zamieszania, tych wielkich armii ludzkich, tych zwierząt, jakiegoś poczucia takiej presji, która była ze strony ludzi, tych królów. Wszyscy oczekiwali, że zaraz wydarzy się jakiś cud, ponieważ skąd tutaj na pustyni wziąć wodę? Jedynie Bóg musi uczynić jakiś cud, bo inaczej sobie nie poradzą, wszyscy umrą. Więc była ta presja i widzimy proroka, który stara się utworzyć pewien układ taki duchowy, taką atmosferę, w której Bóg będzie mógł działać.
I dlatego mówi, dajcie mi tu harfiarza, <laughs> dajcie mi tutaj kogoś, kto poprzez muzykę będzie wytwarzał atmosferę wiary, atmosferę oczekiwania, kiedy przez muzykę, kiedy wielbimy Boga, skupiamy się na Nim, mówimy o Nim, że jest wielki, kiedy gramy Mu, kiedy nasze serca przestają już skupiać się na problemach, tylko zaczynamy skupiać się na Bogu, to wtedy to jest dobra atmosfera do tego, żeby usłyszeć głos Boga, żeby przybliżyć swoje serce do Niego, żeby zrozumieć, co Bóg mówi, oczekiwać Jego cudów, oczekiwać Jego rozwiązań. I również w tym przypadku było tak, że Bóg obiecał, że pomimo tego, że nie będzie deszczy, to ta dolina napełni się wodą. I rzeczywiście tak się stało. Jeszcze w dodatku dostali obietnicę, że pokonają króla Moabu. Tak więc zobaczcie, ta historia uczy nas czegoś. Możemy być w sytuacji pełnej desperacji, gdzie nie ma możliwości po ludzku sprawić, by ona się rozwiązała. I celem jest to, byśmy skupili się na Bogu tak, by On mógł zadziałać. Żebyśmy w tej desperacji i w tym wołaniu nie zamknęli się, dlatego że przez cierpienie, przez trudne sytuacje, w tym takim pośpiechu i wewnętrznym stresie można nie zauważyć Bożych rozwiązań i tego, co Bóg do nas mówi. Można rozminąć się z tym, co Bóg dla nas ma. I dlatego ważne jest, byśmy uwielbiali Boga, byśmy skupiali się na Nim. Do tego służy modlitwa, do tego służy śpiew, do tego służy granie na instrumentach. Po to, aby Bóg mógł być w centrum. Po to, żeby On mógł do nas mówić, żeby była ta przestrzeń od naszego myślenia, od tego takiego ludzkiego pośpiechu i desperacji i braku wiary, żeby wytworzyła się przestrzeń, w której Bóg będzie wywyższony, w której Bóg będzie najważniejszy. On będzie duży, On będzie zauważalny i kiedy my skupimy się na Nim, to usłyszymy te rozwiązania. Jakby dopasujemy swoje życie, swoje serce do tego rytmu, w którym żyje Boże Królestwo, do tego pewnego wzorca, który Bóg chce, żeby tutaj był na ziemi. I wtedy możemy zrozumieć te rozwiązania i wprowadzić je w życie. My wprowadzić w życie, ale oczywiście zrobić też przestrzeń dla Boga, <laughs> żeby On mógł tutaj coś dokonać. Bóg współpracuje z nami, ale potrzebuje, byśmy mieli wiarę w Niego. My często chcemy, żeby Bóg coś zrobił dla nas i prosimy, prosimy, prosimy i myślimy, że wszystko Pan Bóg zrobi ponadnaturalnie. A w tej historii oczywiście to, że ta dolina napełniła się wodą, było ponadnaturalne, Oczywiście pokonanie wojsk Moabów było ponadnaturalne, ale był potrzebny ten czas, by zaprosić proroka, by zaprosić harfistę, żeby powiedzieć: zaraz, zaraz, jest ciężko, ale Bóg ma rozwiązanie. I my teraz robimy przestrzeń dla Boga. My teraz chcemy wsłuchać się w to, co mówi Bóg, chcemy od Niego rozwiązań i nie chcemy wymuszać tych rozwiązań, ale chcemy ich oczekiwać z wiarą. I dla nas też jest to ważne, byśmy mieli taką przestrzeń, gdzie wycofujemy się z ludzkiej desperacji, wycofujemy się z tego bólu, cierpienia, trudności, uciszamy swoje serca przed Bogiem, uciszamy się, gdzie już nie ten nasz ból jest najbardziej krzyczący i dominujący, ale zaczyna być Bóg dominujący. On zaczyna być wielki. To jest to miejsce, gdzie za chwileczkę dokona się coś wielkiego, gdzie Bóg będzie do nas mówił, gdzie my będziemy słuchali, <laughs> gdzie wyciszymy swoje serca i gdzie On będzie mógł wkroczyć, by kolejne rzeczy w naszym życiu mogły się poukładać. Dziękuję Ci, Boże, za tą historię. Bez względu na to, w jakiej jestem desperacji, wiem, że Ty na to patrzysz inaczej. Ty masz rozwiązania, które teraz nie mieszczą mi się w głowie, ale kiedy wyciszę swoje serce i skupię się na Tobie, to zacznę inaczej patrzeć na te sprawy. I dzisiaj chcę oddać Tobie właśnie te wszystkie niewykonalne rzeczy, te wszystkie olbrzymy, które stają na mojej drodze, te wszystkie góry, które się pojawiają. Chcę powiedzieć, że Ty jesteś większy. <laughs> Jesteś większy, Ty jesteś potężniejszy. Uwielbiam Ciebie za to, jak wspaniałym Bogiem jesteś. Jak wiele rzeczy jeszcze przede mną, jak wiele rzeczy dopiero zobaczą moje oczy i Twoje wybawienie będzie czymś, co już teraz chcę oczekiwać. Już teraz chcę oczekiwać Twoich rozwiązań, Twojego prowadzenia mnie. Już teraz chcę się tym cieszyć i z wiarą przyjmować i po prostu patrzeć na to, co się za chwileczkę będzie działo. Dziękuję Ci za wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Amen. Amen, kochani. Tak więc do dzieła. Zróbmy przestrzeń dla Boga. <laughs> Zróbmy przestrzeń poprzez uwielbienie, poprzez wyciszenie. Rozkoszowanie się Bogiem. Tak jak mówi jeden z psalmów, rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia Twojego serca. To jest taki bonusowy wersecik na sam koniec. Zróbmy to po prostu, zróbmy dzisiaj. Do jutra, trzymajcie się.